Yo, z tej strony ErVin i witam was w drugim odcinku z gry Bad Dream Coma. Zaczynamy rozdział drugi, szpital. No i co mogę wam powiedzieć? Zapraszam was do oglądania, bo nie wiem, co innego powiedzieć. W poprzednim odcinku przedostaliśmy się przez most, z którego udało nam się zachować lupę i dostaliśmy do statusu dobre serce. Ale coś jest, jestem w stanie stwierdzić, że coś jest nie tak z tym miejscem. Tylko jeszcze nie wiem co. Ale mam nadzieję, że tego się dowiemy w trakcie. To jest kosz na śmieci, z którym nic nie mogę zrobić. O, pies. Dobra, wchodzimy. Idzie do korytarz, winda. Nowa osoba? I to w jednym kawałku. To imponujące. Wyglądasz jednak na zagubionego. Pozwól, że wyjaśnię nieco sytuację. Bardzo mi się nie podobają jego oczy. Ech. Jesteśmy uwięzieni w tym śnie. Z jakiegoś powodu nie możemy się obudzić i nikt nie wie dlaczego. Jezu, się wystraszyłem. Wszystko tutaj jest iluzją. Potwory, krew, rany nie są prawdziwe. Jedyne realne rzeczy to ból i strach. Wizja nieskończonego cierpienia i kalectwa przeraża ludzi. Ich przestraszone umysły ciągle to tworzą nowe bestie. Musimy jak najszybciej znaleźć sposób na obudzenie się. Potem może być za późno. Najlepiej będzie... Cholera. Muszę iść. Zobaczymy się potem. Okej, muzyka taka. Oto jesteśmy w szpitalu, nie? Co mi się rzuca w oczy? Muszka. Ona wecie... Co? I tam Okej. Tu jest kabel od telefonu. Co do? <laughs> Jeden, o Boże. Co to za... Trójka i siódemka. O.
Te dźwięki mi się nie podobają. Okej, winda. Idź do wejścia. A, tu jest wejście. Okej. I teraz mamy tak. To są zamknięte drzwi. To też są zamknięte drzwi, czyli zostało nam iść albo w prawo, albo... Znaczy, możemy iść tam, albo do tych drzwi. Myślę, że lepiej będzie, jak pójdziemy najpierw tutaj. Dzień dobry. Bardzo dużo. Jeżeli komuś się chce, to może policzyć w komentarzach, ile dni tutaj ta osoba spędziła. Najprawdopodobniej. A może to nie dni, tylko... Nie wiem. Kartka. To życie jest kłamstwem. Nieprawdziwe. Karta pacjenta. Urwana karta pacjenta. ID 81. Kilka ran śmiertelnych, sparaliżowany, straumatyzowany, jeśli dobrze to tłumaczę. Niemożliwe do wyleczenia ani rehabilitacji. Jedyne rozwiązanie znaleźć drogę, by obudzić to. To wake up. Find a way to wake up. Okej. I tu kolejna karta pacjenta pusta. Wróć do korytarz. No to teraz do sali 15. Dzień dobry. Okej. Co to jest za karta pacjenta pusta? A nie, teddy bear, adres ID 49, brakuje głowy. Okej. Karta pacjenta, imię XXX, ID 432A, wiek 41, adres nieznany. Natychmiastowo potrzebuje oka, oczu, uszu i włosów. I przeszczepu włosów. Stabilna kondycja. Znaleziony kilka dni temu koło cmentarza. Niedaleko cmentarza. Te wszystkie dźwięki wokół. To buduje taki klimat, jak mi się to podoba. Drzwi zamknięte. Jezus, a mi się to podoba.
Huh. Nie wiem, czemu trafiliśmy tutaj z powrotem. Wejdźmy znowuż. No i chyba musimy tam pójść tym razem. Tu jest zamknięte, sala numer 13, ale jeszcze możemy przejść tu. Nożyczki, pineska. Huh. Zapałki. Potrzebuję tutaj pomocy. No nie mogę sprawdzić, co tam. O, mogę tak wyłączyć sobie HUD. Śmietnik. Pusty. Gry. Internet. Ten komputer jest zainfekowany. Ten komputer jest zainfekowany. Chciałbym z niego wyjść. Mogę jakoś z tego komputera wyjść, czy coś? Śmietnik. A. Koma. O Jezus! Ale mi się to spodobało. Jezus, tam te drzwi. Ale... Co? Śpiączka. A mi się to... Ten... Rok 1996, tak? Nic tam nie ma. Powiadomienie? Dobrze to rozumiem? Każda... Aha, dobra. Każda akcja ma reakcję. Nasze umysły są <clears throat> capable. No. Są możliwe do tworzyć potwory. Nie możemy opuścić tego snu. Więc nie chcemy, żeby to powstał, żeby to zamienić to w koszmar. Nie zrób niczego głupiego albo złego. Sake. Dla nas wszystkich. Chyba. Sorry, tak mój angielski ostatnio jest bardzo słaby. Te dźwięki!
Dobra, idziemy prosto. W mojej kuchni zaległy się pająki. Możesz się nimi zająć? Nie cierpię pająków. Dostałem klucz. Zapałki mam jeszcze, nożyczki i lupę. A tu co? Pigułki. Zjedz mnie. Słyszę tam w tle samochody i... Czyli mam rozumieć, że dalej nie przejdę, muszę wrócić bezpośrednio. Mam nadzieję, że jestem w stanie coś zrobić, przykładowo. Jestem w stanie użyć nożyczki na tego kruka? Ale czy chcę? Nie wiem. Zobaczę, czy... Chwilę, do śmietnika mogę zajrzeć tam? Albo go podpalić, czy coś? No klucz na pewno na śmietnik to ja nie użyję, więc nie. Dobra, to wracajmy i pójdźmy do tego pomieszczenia, do sali numer 16. Pomieszczenie numer 16, w sensie pokoju, do stołówki i tyle. Okej, widzę tutaj pająki. Mogę je zabić. Ale nie chcę chyba ich bezpośrednio zabijać. Mogę zabrać słoik i przykładowo do słoika je wpakować? Gdzieś był jeszcze rzadziej, tutaj jest. Ups, zbiłem szklankę. <laughs> O kurde, fajne. Dotykam wszystko, co można, nie? Solniczka. Co to? Albo solniczka i... No. Pieprz. <laughs> Okej, wracajmy. Pójdźmy do niej. Co to? Zapaść pająki do słoika? W sumie to wygląda dość słodko. Mogę je dostać? Zawsze chciałem mieć jakieś zwierzątko. Dziękuję za pomoc. Mogę wracać do pracy. A ja mam rozumieć, że ja co mam zrobić dalej? Wrócić się tam do niej? Potrzebujesz czegoś? Klucz. Dostałem klucz, nie wiem do czego. Cicho. Potrzebujesz czegoś? Tam ktoś próbuje się znowu przebić. A, czyli tym kluczem dostanę się do toalety. Tutaj wszystko się nic nie zmieniło? Nie. Nic a nic. A tu? Też nic. Oprócz tej szyby pękniętej. Napiję się jeszcze wody. Nigdy nie wiadomo.
Ten kruk mnie tutaj interesuje, bo on ma monetę. Jak zdobędę monetę, może dostanę się do butelki. Czyli mam rozumieć, że muszę iść do toalety. Dobra. Okej, bałem się, że ktoś tu będzie albo coś. Włosy! Włosy, do przeszczepu włosów. A? Oko tam jest chyba. Kapsel to był. Dobra. I mamy co? Włosy, dokładnie tak. To jest to. O fuj! Jest tam klucz. Czy mogę bardziej to? Nie mogę. Czyli mamy włosy, tak? Mogę użyć włosy? Chwila. Czy jak dam ten kapsel jemu? To jest ucho! Ja myślałem, że to jest moneta. O nie! Dlaczego to jest klucz? Tutaj, okej. Chcę tu pójść, ale potem. Udajmy się do niego znowu. I użyjmy. O Boże, zgaduję, że... Nie, na szczęście nie mogę. Okej, dobra, idźmy tam. Gabinet doktora. Zadzwoń. 555 279. Zapamiętaj ten numer, Max. <clears throat> Strzykawka. No, to nie musi. Od kilku dni nie widziałem pielęgniarki. Sam niewiele mogę pomóc. Od kilku dni nie widziałem pielęgniarki, to jeszcze raz sobie zobaczę. Mam nadzieję, że niedługo wróci. Sam niewiele mogę pomóc. Mogę na ciebie Tu jest oko. Ale nie wiem, czy ja chcę je. Bo zobaczcie, on ma już uszy. Czy jak mu coś powiem? On dalej nic nie odpowie. Przepraszam, musiałem się nawodnić. A, zadzwoń, zadzwoń. Nie ma numeru 2. Jeszcze się upewnię, czy to na pewno tam jest tak. Wait a moment. Mogę wyciągnąć 2? Mogę. I teraz przypomnijmy sobie, jaki tam był numer. 279. 279. Co, gdzie ja jestem? Oczy. Jeszcze raz. Chwila. Co do jasnej? Gdzie ja jestem? Mogę coś użyć na coś? Na cokolwiek? Nie. Dobra, wyjdźmy stąd. Czy na zewnątrz coś jest? Co ja mogę zrobić z tymi? Dostałem jeszcze co? Miłość ptaków. Jezu, zamina. <laughs> Te oczy nie dobra. Okej. To pójdźmy do niego i dajmy mu te oczy. Pozwól, że ci pomogę. Znacznie lepiej. Dziękuję za pomoc. Co konkretnie stało się na cmentarzu? Nie widziałem poprzedniej wiadomości. Znalazłeś jakieś wskazówki? O. Coś zaatakowało mnie kilka kroków od bramy. Nie znalazłem nic pomocnego. Nie zdążyłem się nawet rozejrzeć. Przepraszam, że cię zawiodłem. To nic. Doceniam, że przynajmniej próbowałeś. Niewielu tutaj ma na to odwagę.
Wydaje nam się, że na cmentarzu mogą znajdować się jakieś wskazówki odnośnie naszej nieśmiertelności, w cudzysłowie. Możesz to dla mnie sprawdzić? Ja muszę poszukać pielęgniarki. Nie szukamy czegoś konkretnego. Po prostu zobacz, czy nie znajdziesz tam jakiejś informacji. Najszybciej dotrzesz na cmentarz autobusem. Przystanek znajdziesz zaraz przy wyjściu ze szpitala. Powodzenia. Bądź ostrożny. Cmentarz to niebezpieczne miejsce. Jedź na cmentarz autobusem. Przystanek jest przy wyjściu ze szpitala. <clears throat> Czekaj, wodę się napiję. Ten tu pan jest normalnie? Mogę wziąć coś takiego jak papier. Już nie ma tego oka. A, ciekawe. No myślę, że pielęgniarka jest w praktyce tutaj. Za tymi drzwiami, tylko nie mamy klucza. Dobra, wyjdźmy stąd. Tak jak mówił. Balonik. The Lying Dead. Mhm. Idź do ruiny, idź do wejście, idź do przystanek autobusowy. Kusi mnie to, żeby pójść do ruin jeszcze zanim. Okej, nie przekraczać. Wejść do park, iść do brama. A park jest, zgaduję, że te samochody słyszę cały czas. Co to jest? Bilet autobusowy. Okej. Powiedzmy, że mamy, że coś znaleźliśmy. Pff, się wystraszyłem. <laughs> Nie spodziewałem się takiego odgłosu. Wróć do ruiny. Idź do park. O, to idźmy na ten przystanek autobusowy. Ość. Dostałem ość. No co znalazłem? A zgaduję, że ja muszę część biletów znaleźć. By zapełnić bilet, bo bez tego nie pojadę. Pewnie tak. Nie chciałem. Okej, brakuje mi jedną część biletu. Nie zgadnę, w śmietniku znajdę ostatnim.
No jak nie w śmietniku, to gdzie? Zgniły ogryzek? Jest tu coś, gdzie ja mogę na co ten ogryzek mogę wykorzystać? O Boże. To powiem tak, ciekawie. A, do śmietnika może? Ha. Co mi to dało? Wyrzuciłem do śmietnika ogryzek. A, na tej zasadzie, dobra. No i okej, mamy cały bilet. I autobus już przyjechał. No i to by było na tyle w tym odcinku, widzę. Rozdział zakończony. Więc zobaczymy się w następnym odcinku. A, no tak, zapomniałem jeszcze wspomnieć pod koniec poprzedniego, że ta seria nie będzie pojawiać się danego dnia. Po prostu będzie się pojawiać mniej więcej raz, bądź nawet czasami dwa razy w tygodniu. Do momentu jej zakończenia. Planuję zrobić tylko jedno przejście, nie będę chciał pokazywać wszystkich zakończeń. Ale może coś się zmieni. No i co? To by było na tyle. Zachęcam was do zostawienia oceny pod filmem i opinii w sekcji komentarzy. Znowu się mylę. <clears throat> I zapraszam was do następnego odcinka. Elo.